Witam, z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku będziemy starać się odpowiedzieć na pytanie, jak pogiąć blachę w Łosiu. Jest to model firmy I B G S K jeden do siedemdziesiąt dwa i tutaj jeden, jeden z modelarzy, który ogląda kanał, poprosił mnie, żebym pokazał, jak wygiąć tę blachę, ponieważ nie jest to oczywiste, nie wynika to w sposób prosty z instrukcji i można mieć, jeżeli się jest początkujący, można mieć z tym problem. Mamy tutaj tak, osiemdziesiąt pięć stopni, dziewięćdziesiąt pięć stopni, dziesięć stopni, to są wszystkie oznacz-, to są wszystko oznaczenia, oznaczenia pod jakimi kątami trzeba pogiąć tę blachę. E, oczywiście nie będziemy robić tego od kątomierza, e, ale tak, żeby mieć wyobrażenie. Tutaj macie, to jest ta blacha, tutaj są przedstawione dwa rzuty tej blachy. Tutaj jest jak gdyby od przodu, tutaj jest z boku, tutaj mamy całą blachę. Gdybyśmy zaczęli giąć te małe elementy, które są, można powiedzieć, tutaj po lewej stronie i po prawej stronie, popełnilibyśmy błąd z tego względu, że trudniej byłoby nam później dogiąć te podłużne elementy. Jeszcze jedna uwaga. Blacha, jak tutaj widzicie, ona ma pozaznaczane już elementy, gdzie trzeba giąć. Tutaj na tej, z tej strony jest jak gdyby dogięcia tych długich elementów, a z drugiej strony jest dogięcia tych mniejszych po lewej i po prawej stronie elementów. Nie wiem, czy to dobrze widać. Zrobimy zbliżenie, widzicie? Tutaj jest, jest jak gdyby przód i tył, a tutaj jest lewa, prawa strona. Lewa, prawa strona, widzicie? Jest takie zagięcie. Dobra. Do gięcia będę używał zaginarki V trzy. Będę używał również do wycinania blachy, będę używał takiej żyletki. Dobra, mam tutaj kawałek wolnej przestrzeni. I B G bardzo fajnie owija całość folią, więc nie musimy się martwić o wyskakujące elementy i możemy to swobodnie sobie tutaj pociąć. Sprawia mi to trudność, ponieważ już to tłumaczyłem to już wiele razy, ale wytłumaczę to jeszcze raz.
Kamera umieszczona jest nad stołem, więc ja muszę pracować w dość niewygodnej pozycji, dlatego, dlatego muszę tutaj, dlatego jest tutaj mi to dosyć nie, niewygodnie mi jest po prostu. Dobrze, jak mamy już wycięte, to powinniśmy teraz albo, albo spiłować, albo jeszcze przyciąć te, te elementy wystające. Ja to może przytnę jeszcze dokładnie. Ręce mi się trzęsą, ponieważ byłem dzisiaj na treningu i dlatego możecie mieć wrażenie, że moje ręce drżą. A drżą, bo wiadomo, każdy wysiłek fizyczny owocuje tym, że później ręce mogą drżeć, więc, więc jeżeli idziemy na siłownię, to później składanie takich małych <laughs> elementów może być trudne. To lepiej robić to przed siłownią. Dobra, ok. Mamy wycięty element i tak jak powiedziałem, możemy to jeszcze opiłować, znaczy powinniśmy to jeszcze opiłować, ale ja tutaj ze względów, że to jest tylko pokaz, to nie będę tego piłował. W tej chwili tylko pokażę, jak to giąć. Więc mamy element i od czego zaczynamy. Ja zaczynam od tych tutaj e, przestrzeni, to jest góra, dół można powiedzieć, i to jest dziesięć stopni. dziesięć stopni, tak jak tutaj e, widzicie, mam taką rozpiskę sześćdziesiąt, czterdzieści pięć, trzydzieści, piętnaście stopni, więc to jest taki dosyć mały kąt. I teraz tak, mogę to, mogę to włożyć w jeden z zębów, albo po prostu użyć, użyć tutaj tej przestrzeni. I tej przestrzeni tutaj właśnie użyję. I teraz tak, odwrócę sobie, odwrócę sobie całą górę. Odwrócę sobie całą górę. Mam tutaj troszeczkę nierówno, ponieważ podkładka nie stoi, nie stoi zbyt dobrze. Ok. Dobra.
No i tu pojawia się problem. Tu pojawia się problem, którego nie zauważyłem. Mianowicie te małe elementy, te małe elementy są w linii gięcia, więc co? No, trzeba będzie użyć jakiegoś zębu do gięcia, nie długiej przestrzeni, tylko jakiegoś zębu. Ba. Dobrze, powiem wam, że szczerze nie przypuszczałem, że będzie tyle zabawy z tym. Dobra, co możemy użyć? Możemy użyć... Możemy użyć... O, patrzcie. Nie wiem, czy widać. Teraz widać? Więc przydaje nam się tutaj ten, to zębisko. Może nie jest idealnie pod ten, ale jest ok, dobra. Ciach. dziesięć stopni to mniej więcej będzie tyle. Odkręcamy. To samo robimy z drugiej strony, czyli podjeżdżamy, podjeżdżamy, zapinamy, podważamy i mamy wygięte. I teraz tak, jak sprawdzić, czy to jest to dziesięć stopni? Możemy to przyłożyć mniej więcej do tego elementu, zobaczyć, czy to nie jest, czy to jest tak, czy nie tak, czy więcej, czy nie więcej. Jeśli by było więcej, kładziemy to na równej powierzchni i troszeczkę, troszeczkę możemy to, to dopiąć. O. Widzicie? Dobra, i teraz co nam zostało? Tak, tak jak już powiedziałem, tu jeszcze mamy taki wystający, wiem, że to tylko testowo, ale utnę go. Dobra, i teraz, tak jak powiedziałem, robimy te dwa mniejsze i te dwa mniejsze. One muszą być, one muszą być tak jak tutaj na tym rysunku, odchylone do góry. I tu musi być, tu musi być dziewięćdziesiąt pięć i osiemdziesiąt pięć. Czyli to musi być troszeczkę, troszeczkę więcej o pięć stopni niż kąt dziewięćdziesiąt, a tutaj musi być troszeczkę mniej. I tak to wygląda.
Tak to wygląda. I teraz tak, szerszym, szerszym do góry, czyli to jest szersze, więc to będzie do góry. I tu musi być te dziewięćdziesiąt pięć stopni. I cóż robimy? Hmm. I znowu posiłkujemy się, posiłkujemy się zębem jakimś. Tylko nie możemy już tutaj użyć, użyć tej przestrzeni, która jest z tej strony. Przekręcamy to w drugą stronę po to, żeby uzyskać, uzyskać miejsce, przestrzeń wolną pod tym. I możemy tutaj użyć, możemy użyć tego tutaj zęba na środku, który jest. Albo tego zęba możemy użyć. Pamiętajmy, że wyginamy to w górę. No, jest tutaj mały problemik. Tutaj mały problemik. Jak to rozwiązać? Jest mały problemik, bo tutaj mi zachodzi, zachodzi mi na, zachodzi mi tutaj to jedno na drugie, więc tutaj bardzo ekstremalnie mało miejsca mamy. Więc jak to rozwiązać? Może rozwiążemy to w ten sposób. Czy to dobrze widać? Czyli użyjemy gdyby z drugiej strony tego zęba. Teraz podjeżdżamy sobie tutaj i wyginamy to. Tak będzie dziewięćdziesiąt. Tak będzie dziewięćdziesiąt. Dobra. I to samo robimy z drugiej strony. Te pięć stopni uzyskamy później, doginając. O, widzicie, ładnie to poszło. Są tutaj zagięcia. Mamy w tej chwili dziewięćdziesiąt stopni, tak? A my musimy zrobić tutaj dziewięćdziesiąt pięć, czyli musimy troszeczkę to jeszcze dogiąć, dogiąć do tyłu, ale to za chwilę zrobimy. Tu mamy osiemdziesiąt pięć. Postępujemy dokładnie w ten sam sposób, czyli zapinamy, dobrze, zapinamy i do góry, i po drugiej stronie robimy to samo.
Robimy to samo. Ciach. Ok. Dobra. I tu mamy troszeczkę niedogięcie, a tu mamy, tu byśmy musieli to o, w ten sposób przekręcić i zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy, czy to tak ma wyglądać. No widzicie, mniej więcej tak to ma, ma, ma wyglądać. osiemdziesiąt pięć na dole i dziewięćdziesiąt pięć na górze. Zawsze możemy to troszeczkę tutaj albo palcami, albo przy pomocy zaginarki, a jak nie, czy mamy szczypce takiej, tutaj możemy to sobie jeszcze od-, poprawić, gdyby coś nie pasowało. I tak mamy tutaj gotowy element wygięty, gotowy. Mam nadzieję, że pomogłem. Życzę miłego składania modelu łosia. Pozdrawiam, do zobaczenia w następnym odcinku.